Minęła 16, zaczynamy więc pierwsze podsumowanie dnia w TVP Info. Jakie dziś tematy przed nami? Nożownik, który zabił lekarza w Krakowie, może opuścić areszt i trafić do zakładu psychiatrycznego, jest opinia biegłych. Amerykański dziennikarz przekonuje do sojuszu Waszyngtonu z Moskwą w czasie, kiedy Ukraina pracuje nad swoją wersją planu pokojowego. Spadochroniarz zawisł na skrzydle tysiące metrów nad ziemią. Już za chwilę o tym, jak skończy się dla niego ten skok. To jest program Dzień w godzinę. Ja się nazywam Dominika Komarnicka. Witam i zapraszam. Zabójca lekarza z Krakowa nie pójdzie do więzienia. Jako rzekli biegli, Jarosław W. w chwili ataku był niepoczytalny. Prokuratura zapowiedziała więc umorzenie postępowania i wniosek o umieszczenie mężczyzny w szpitalu psychiatrycznym. A tematem zajmuje się Wiktoria Matusz. Wiktorio, czy mężczyzna miałby być zamknięty w zakładzie na stałe? O tym, co dalej z tym zabójcą, Wiktoria Matusz. Bardzo dziękuję za tę informację. Dziesięciolatka miała upaść w szkole, uderzając głową o podłogę. Po wypadku nie wezwano pomocy medycznej ani rodziców. Dziewczynka zmarła w domu we śnie. Takie są wstępne ustalenia prokuratury w Białymstoku, która wyjaśnia okoliczności tej tragedii. Ola Toczydłowska ma więcej informacji. Olu, kto miałby odpowiedzieć za wspomniane zaniedbania i śmierć dziesięciolatki, którą być może dałoby się uratować? Czydłowska, dzięki Olu. Wrócił temat słynnej działki pod CPK, która wraca do państwa. W piątek ma zostać podpisany akt notarialny w sprawie odkupu działki w Zabłotni od jej dotychczasowego właściciela Piotra Wielgomasa. A to potwierdzenie usłyszeliśmy dziś z ust Henryka Smolarza z PSL-u. Dziękuję, my zostajemy z politykami. Kto obejmie nowe przywództwo na lewicy? Zdecydowałem się startować na przewodniczącego partii, zapowiedział marszałek Sejmu Włodzimierz Czarzasty i obecny szef Nowej Lewicy. Jednocześnie dodał, że nie startuje samodzielnie, ale w ramach ekipy marszałek zarekomenduje delegatom wybór wicepremiera Krzysztofa Gawkowskiego, posła Tomasza Trelę i ministra rodziny, pracy i polityki społecznej Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk do kierownictwa partii. Obecność Artura Kasprzyckiego wskazuje na to, że przenosimy się teraz za granicę. No i na początek o nowym planie pokojowym, już nie wiem którym, ale najważniejsze, że tym razem pracować ma nad nim Zełenski oraz jego ekipa. No i właśnie pytanie, kto jeszcze? Czy może Europa się też w to zaangażuje?
No są to kolejne rozmowy o rozmawianiu, o rozmowach pokojowych, ale rzeczywiście strona ukraińska przekazała dziś Waszyngtonowi kolejną dopracowaną wersję planu pokojowego, która, co podkreślają ukraińscy urzędnicy, ma zagwarantować Spełnienie ukraińskiego. Tutaj oczywiście drobna pomyłka z mojej strony, bo to jest wypowiedź, która nawiązuje do kolejnego tematu, który chcemy dla Państwa poruszyć, czyli tankowiec, który został przechwycony przez Armię Stanów Zjednoczonych u wybrzeży Wenezueli.
U wybrzeży Wenezueli.
Sytuacja jest o tyle bezprecedensowa, ponieważ był on monitorowany od dłuższego czasu przez Amerykanów i Wenezuela oficjalnie podawała, że on stacjonuje przy Gujanie. Okazało się, że nie, że jest on u wybrzeży Wenezueli i jest właśnie tankowany. Około 13 milionów baryłek ropy się na nim znajdowało, a to wszystko po to, aby uniknąć amerykańskich sankcji, które właśnie obejmują ropę z Wenezueli, czy to też z Iranu. Okazało się, że ten tankowiec należy przechwycić i tak też się
Stanach Zjednoczonych i skomentujmy słowa Carlsona, Tuckera Carlsona, to taki bardzo znany, opiniotwórczy dziennikarz w Stanach Zjednoczonych, którego Państwo mogą kojarzyć z tego.
niestety opiniotwórczy kłamał, wprost kłamał i niestety, co dla nas szczególnie niepokojące, bardzo dużo Putin wówczas mówił o Polsce. Jednocześnie każdy historyk potrzebuje sekundy po to, żeby stwierdzić, że były to absolutne kłamstwa. No a tymczasem teraz Carlson mówi, że Rosja może być najlepszym sojusznikiem Stanów Zjednoczonych, że łączą ich różne elementy, jeżeli chodzi o gospodarkę. Można by było kupować od Rosji ropę. Tutaj
Podoba mi się, że to taki wielki kraj.
wielki kraj, ma duży zasób i potencjał militarny, czyli chciałby być może sprzedawać amerykańską broń Rosjanom. Cóż, no jest to scenariusz, który niestety może do wielu dotrzeć w Stanach Zjednoczonych, bo chcemy tego czy nie, ale Carlsona śledzą miliony w Stanach Zjednoczonych.
No, obserwujemy ewidentnie to, że amerykańskie interesy wszędzie są tam, gdzie są po prostu pieniądze, więc jeżeli ktoś ich nie ma, to nie jest atrakcyjnym partnerem z punktu widzenia amerykańskiej administracji, ale także takiego komentariatu trumpowego, może tak go nazwijmy. No dobrze, to na koniec jeszcze mamy do pokazania Państwu najpierw taki film, który dosłownie mrozi krew w żyłach. Proszę zobaczyć.
Dramatyczny incydent, doskonale widać.
Taki wniosek z tego zawsze, drodzy Państwo, sprawdzajmy, czy jest zapasowy spadochron. <laughs> Bardzo Ci dziękuję, Artur Kasprzycki był dzisiaj z nami.
Dziękuję bardzo.
Długo i w całkowitych ciemnościach czekał na pomoc. Ratunek przyszedł z powietrza. Straż pożarna śmigłowcem ewakuowała turystę uwięzionego na stromym grzbiecie góry Camelback Mountain w stanie Arizona. Mężczyzna spędził noc na zamkniętym szlaku. I wracamy do kraju. Skandal na trasie S8. Dziś wieczorem Jagiellonia Białystok zagrał u siebie z Rayo Vallecano w meczu fazy ligowej Ligi Konferencji. Na kilkanaście godzin przed rozpoczęciem meczu dwa samochody osobowe zablokowały autokar z kibicami hiszpańskiej drużyny. 50 napastników uzbrojonych w młotki i pałki teleskopowe wtargnęło siłą do pojazdu. Rannych zostało 10 osób, w tym 9 Hiszpanów i 1 Polak. 3 osoby trafiły do szpitala.
Na miejscu natychmiastowo pojawiła się policja, która przeszukała okolice i złapała 4 osoby. A teraz tajemnicza śmierć 81-latka w Łodzi. Zwłoki mężczyzny leżały na progu domku letniskowego na terenie ogrodów działkowych. Choć lekarz wskazał na udział osób trzecich, policja twierdzi, że dopiero po sekcji zwłok będzie można wskazać dokładną przyczynę śmierci. A sprawą zajmuje się Monika Strześniewska-Jaśkiewicz. Moniko, czy masz jakieś dodatkowe informacje na temat tego, kim był mężczyzna i co właściwie mogło się wydarzyć na działce? Strześniewska-Jaśkiewicz, bardzo dziękuję za te wszystkie informacje. Kuria sama zaalarmowała służby i 56-letni ksiądz z Gdańska trafił do aresztu. Wcześniej wysłuchał zarzut popełnienia przestępstw seksualnych wobec dzieci. W toku śledztwa ustalono i przesłuchano już kilka poszkodowanych osób. Prokuratura apeluje jednak do wszystkich pokrzywdzonych działaniem księdza o kontakt. Zbrodnia w centrum Zabrza. Ojciec znalazł swoją córkę martwą w mieszkaniu. Ciało nosiło liczne rany. Do aresztu trafił jej 33-letni partner podejrzany o morderstwo. Trzech wychowawców z Okręgowego Ośrodka Wychowawczego w Jerzemicach-Zdroju w województwie dolnośląskim odpowie przed sądem za fizyczne i psychiczne znęcanie się nad podopiecznymi. Oskarżenie dotyczy wydarzeń z ubiegłego roku, kiedy 13-latek po pobiciu przez jednego z wychowawców targnął się na własne życie. No i zmieniamy temat. Taka sytuacja nie zdarza się często. Warszawskie zoo ma powody do radości. W tym roku na świat przyszło bowiem aż 5 kangurów rudych. Opiekunowie przekazali, że trójka starszych kangurząt już samodzielnie skacze po wybiegu, podczas gdy dwójka młodszych wciąż korzysta z bezpiecznego schronienia w torbach swoich mam. Oglądają Państwo Dzień w godzinę. Co jeszcze przed nami w programie? Zbliża się weekend cudów szlachetnej paczki. Wciąż możemy pomóc setkom rodzin. Rondem pod prąd wprost na radiowóz. Kierowca z Legnicy zapomniał, że nie jest w Londynie. Pożar tuż przed świętami żywioł strawił cały dom w Wielkiej Wsi w Świętokrzyskiem. Zanim służby dotarły na miejsce, cały drewniany budynek był już w płomieniach. Mowa jest o ogromnych stratach. Bez dachu nad głową i dobytku zostało dwoje 60-latków. W obliczu tej tragedii gmina Wąchock natychmiastowo uruchomiła akcję pomocy. A więcej o samym zdarzeniu oraz o zbiórce powie Kuba Suchenia. Ale nie tylko rodzina pani Kasi i pana Arka potrzebuje pomocy i wsparcia. Życie trudny scenariusz napisało dla wielu polskich rodzin, a szczególnie w święta o nich wszystkich stara się zadbać szlachetna paczka. To już w ten weekend na twarzach wielu osób pojawi się uśmiech i spokój w sercu, bo to będą dużo lepsze święta. Niestety na 2 dni przed finałem akcji wciąż kilkaset rodzin zastanawia się, jakie będzie to Boże Narodzenie. W każdej chwili można się zgłosić i poczuć tę wielką radość z pomagania. A o tym, jak się przyłączyć do akcji i na czym konkretnie polega to pomaganie, Jonasz Jasnorzewski, który jest już z nami i prześledził prośby tych kilkuset rodzin.
Tak jest, dzień dobry.
Jak można
No, 20 tysięcy, wszystkich nie prześledziłem rzecz jasna, ale około 20 tysięcy rodzin jest w Szlachetnej Paczce. No to już Państwu...
A teraz o tej wspomnianej historii nierozważnego kierowcy. Wjechał pod prąd na rondo prosto na policyjny radiowóz. Za kierownicą samochodu siedział 77-letni mieszkaniec Legnicy. Tłumaczył się, że się zagapił. Na pokładzie myśliwca Gripen w hełmie pilota zamiast królewskiej tiary księżniczka Wiktoria ukończyła kurs w szwedzkich siłach powietrznych. Następczyni tronu wchodzi w rolę żołnierza w kraju, który po latach neutralności wzmacnia obronę u boku NATO w cieniu rosyjskiego zagrożenia. W mroźny grudniowy dzień po wzgórzach Bośni jeździ na koniu prawdziwy wiking, choć to zwykła współczesna wieś. Slipe rzucił pracę w Niemczech, bo chociaż żyć tak, jak naprawdę czuje i dziś utrzymuje się z robienia ręcznych toporów dla turystów. Jak mówi, w końcu jest wolny i właśnie takiego życia zawsze chciał. Piernikach. To teraz Inowrocław i nowy piernikowy rekord. W Akademii Szkolnictwa uczniowie i nauczyciele ułożyli gigantyczną mozaikę z piernika, ustanawiając nowy rekord Polski na największą konstrukcję tego typu. A o szczegółach Olga Taraszka. Widziałabym taką konkurencję na największy piernik na igrzyskach. No właśnie, a Polska przygotowuje grunt pod własną kandydaturę do organizacji przyszłych Igrzysk Olimpijskich. Dlatego polska delegacja na czele z ministrem sportu Jakubem Rutnickim jest właśnie w Paryżu, aby skorzystać z francuskich doświadczeń po ostatnich, przyznajmy, bardzo udanych igrzyskach z 2024 roku. A o szczegółach prosto z Paryża Anna Kowalska. A teraz o igrzyskach, ale zimowych i nie w Polsce, ale we Włoszech. No właśnie, i teraz tam się przeniesiemy z Robertem Rzepnikowskim, żeby się dowiedzieć, gdzie ten znicz już, na jakim jest etapie i kiedy dotrze do celu.
Coraz, coraz bliżej i to nie może dziwić, bo tylko 57 dni do rozpoczęcia tych kolejnych zimowych Igrzysk Olimpijskich pozostało. Widzimy tę sztafetę, kolejny etap sztafety z ogniem.
Całkiem niedrogie bilety są z Polski do Mediolanu, więc może Państwo się nawet sami wybiorą, żeby oglądać, bo to zawsze są przecież wielkie emocje.
A jak nie, to zapraszamy przed telewizor.
Jasne. No dobrze, to teraz porozmawiajmy o piłce nożnej, bo za nami kolejna, czyli już szósta kolejka Ligi Mistrzów i tylko widziałam, taki mignął mi taki smutny Kylian Mbappé. Państwo wybierali do Kalkuty, to w Indiach, to bardzo proszę się nie zdziwić, jak trafią Państwo na taką dużą statuę kogo? Messiego, czyli argentyńskiej gwiazdy futbolu. I jak wysoka jest ta statua?
Ponad 21 metrów.
I w sporcie, które się mogą, nie wiem, może w jakimś teleturnieju przydać, bo najpierw Robert powiedział Państwu, dlaczego Messiego można kojarzyć z Kalkutą, to teraz powie, jak można Paula Pogbę skojarzyć z wielbłądami.
Niespodziewana, wręcz szokująca pasja nowa Paula Pogby, zawodnik.
To jak ma się dużo pieniędzy, można mieć bardzo ciekawe pasje, jak Państwo widzą. Bardzo Ci dziękuję, Robert Rzepnikowski. A teraz mamy kolejną ciekawostkę dla Państwa. Amerykański magazyn Time ogłosił, kto został człowiekiem roku. Wyróżnienie trafiło do twórców sztucznej inteligencji. To drugi w historii przypadek, gdy nie wyróżniono konkretnej osoby. W 1982 roku redaktorzy Time wybrali komputer osobisty. I tą informacją kończymy dzisiejszy program. Bardzo dziękuję za to spotkanie. Ja się nazywam Dominika Komarnicka i liczę na spotkanie z Państwem jutro o godzinie 16. Także do zobaczenia.